Siema kurwa, dzisiaj pokażę wam, jak mieć tę melinę u siebie na sejwie. Jak widzicie, nie mogę wejść, więc teraz wam pokażę, jak to zrobić. Musicie wejść na oryginalnego Discorda schedule. Wchodzimy do General Forum. I wpisujemy takie coś. Wchodzimy w to. Pobieramy. Rozpakowujemy plik. Klikamy na klawiaturze Windows R i wpisujemy AppData. Wchodzimy w Localhost. Potem w TVGS. W Save. No i teraz w Save'a, na którym chcemy mieć melinę. Wchodzimy w Properties i wrzucamy pobrany plik i to wszystko. Wchodzimy na Save'a i mamy melinę. To wszystko, nie zapomnij o łapce i subie, elo kurwa, do następnego.